To jest zwolennikiem twardych rozwiązań, ja mam dość takiego e, edukowania się, różnych horyzontalnych kolektywów, które siedzą i przez tygodniami nic nie robią, tylko rozmawiają o jednym tekście Marcuse'a, to jest e, są żarty dla mnie.
Mhm.
Uważam, że powinny działać służby. Mimo wszystko w tym całym sieci tych podmiotów niektóre pełnią funkcje bardziej parawanowe, a niektóre bardziej rdzeniowe. Usunięcie pięciu, siedmiu podmiotów tego typu e, z e, widoczności publicznej byłoby niezwykle skutecznym rozbiciem.
Mhm.
Musiałoby to być uderzenie silne i uderzenie wielo, wielomiejscowe, uderzenie naraz. Ja uważam, że jesteśmy w stanie e, informacyjnej wojny, wojny geopolitycznej z Rosją. Nie jest to wojna krwawa i mam nadzieję, że nie dojdzie. A, a Anglicy jak e, zaczęli wojnę z trzecią Rzeszą, to na cztery lata internowali Oswalda Mosleya. I świat nie płakał za Oswaldem Mosleyem.
Mhm, no tak.
Potem go wypuścili. Mimo tego, że był zięciem wicekróla Indii. Więc w tym sensie jakby powiedziałbym, że jest tutaj yy, droga zamknęła, moim zdaniem zamknęła się już na różnienia miłe, horyzontalne, miękkie, polubowne, kulturowe.
Mhm.
Moim zdaniem e, oczywiście analiza treści, analiza źródeł,